Cześć Wam! Dzisiaj lecimy dalej z genetyką. Opowiem Wam o pierwszym etapie ekspresji genów, którym jest transkrypcja D N A. Zaczniemy od podstawowych informacji o transkrypcji. Następnie omówimy sobie jej przebieg, czyli inicjację, elongację i terminację. Wytłumaczę Wam również, czym jest nić kodująca, a czym matrycowa. A na koniec opowiem o obróbce potranskrypcyjnej. Dzisiejszy filmik będzie krótki i mam nadzieję, że przyjemny, więc zaczynajmy. Podstawowe informacje o transkrypcji. Czym w ogóle jest ten proces? Jest to proces biosyntezy R N A na matrycy D N A. A może tak z biologicznego na ludzkie? A więc transkrypcja to przepisywanie. Przepisujemy informacje z D N A na R N A. Jak już kiedyś wspominałam w filmiku o biologii komórki, D N A to najważniejsza rzecz, jaką posiada komórka. I dlatego jest ono trzymane w skarbcu, jakim jest jądro komórkowe. D N A zawiera przepisy na białka, a białka są syntetyzowane w cytoplazmie. Zatem musi istnieć jakiś sposób komunikacji pomiędzy skarbcem, czyli jądrem komórkowym, a cytoplazmą, gdzie syntetyzowane są białka. I takim właśnie sposobem komunikacji jest R N A. Możecie sobie wyobrazić to tak, jakbyście przepisywali na karteczkę przepis z jakiejś bezcennej książki waszej babci, a potem na podstawie tej karteczki mogli ten przepis odtworzyć. Zatem jest to pierwszy etap ekspresji genów prowadzący do biosyntezy białek. Co może powstać z naszego transkryptu? Okazuje się, że nie tylko białka, ale także różne formy R N A, takie jak T R N A czy R R N A. Gdzie zachodzi proces transkrypcji? U prokariontów, jako że nie mają one jądra komórkowego, proces ten zachodzi w nukleoidzie, czyli takim miejscu cytoplazmy, gdzie znajduje się materiał genetyczny. Natomiast u eukariontów transkrypcja może zachodzić w kilku miejscach. W jądrze komórkowym oczywiście, ale także w mitochondriach i chloroplastach. Bo być może jak pamiętacie, organella te posiadają swoje własne D N A.
Co jest potrzebne do transkrypcji? U bakterii jest to jedna polimeraza R N A, natomiast u eukariontów mamy trzy różne polimerazy R N A. Przeznaczone one są do ekspresji różnych genów. Oprócz tego oczywiście potrzebne są cegiełki, czyli trifosforany rybonukleotydów, a także inne białka i enzymy, których nie będziemy sobie dokładnie wymieniać, ale ich funkcją jest rozpoznawanie specyficznych sekwencji w D N A i rozplatanie nici. Inicjacja transkrypcji. Proces ten nieznacznie różni się u eukariontów i prokariontów. To jest nić kodująca, to matrycowa. Te pojęcia wytłumaczymy sobie za chwilę. A to jest promotor, czyli taka sekwencja D N A, do której przyłącza się polimeraza R N A i inicjuje transkrypcję. Promotor znajduje się około dwudziestu do trzydziestu nukleotydów przed genem, który ulega transkrypcji. Dodatkowo u eukariontów na każdy gen przypada osobny promotor, a u bakterii jeden promotor może znajdować się przed kilkoma genami i wtedy te kilka genów ulega transkrypcji jednocześnie. U eukariontów do inicjacji transkrypcji niezbędne są także czynniki transkrypcyjne. Przyłączają się one w pobliżu promotora i umożliwiają następnie przyłączenie się polimerazy R N A. Kompleks złożony z czynników transkrypcyjnych, polimerazy R N A przyłączonych do promotora nazywamy kompleksem promotorowym lub kompleksem inicjującym. Natomiast u bakterii polimeraza R N A nie potrzebuje czynników transkrypcji, samodzielnie rozpoznaje promotor i przyłącza się do niego. Elongacja. Polimeraza R N A przesuwa się wzdłuż D N A, zrywając kolejne wiązania wodorowe, przy czym rozplata podwójną helisę D N A. Podczas tego procesu dołącza kolejne komplementarne rybonukleotydy. To jest nić kodująca, to nić matrycowa. Tutaj widzicie polimerazę R N A, a to powstające R N A. Tak jak w replikacji D N A, nowa nić powstaje w kierunku od pięć prim do trzy prim. Ten zwisający fragment R N A to jest właśnie ten fragment, który powstał jako pierwszy i teraz polimeraza przesuwa się w prawo.
Terminacja transkrypcji. Tutaj też mamy kilka różnic między eukariontami i prokariontami. W D N A eukariontów występuje tak zwany terminator. Jest to sekwencja regulatorowa. Nie koduje ona żadnych aminokwasów i umożliwia odłączenie polimerazy R N A oraz powstałego R N A od D N A. Jednakże konkretne sekwencje terminujące nie są znane. U prokariontów występują tak zwane sekwencje palindromowe. Tak jak i palindromy słowne, tak palindromy D N A wykazują symetrię. W taki sposób, że pierwsza połowa tej nici jest komplementarna do drugiej i tworzy się tak zwana spinka umożliwiająca zakończenie transkrypcji. No dobra, o co chodzi z tą nicią kodującą i matrycową? Mamy tutaj cząsteczkę D N A, to jest nić kodująca, to matrycowa. Jak widzimy, są one do siebie komplementarne, jak to w cząsteczce D N A bywa. Natomiast to jest transkrypt R N A. Teraz zauważcie, że kolejność nukleotydów w transkrypcie R N A jest taka sama jak w nici kodującej, oczywiście z tą różnicą, że zamiast tyminy jest uracyl. Czyli zobaczcie, nić kodująca T A G, transkrypt R N A U A G. Jednocześnie kolejność nukleotydów w transkrypcie R N A będzie komplementarna do nici matrycowej. Nić matrycowa A T C, transkrypt R N A U A G. Do nici matrycowej przyłącza się polimeraza R N A i tworzy transkrypt, dobudowując kolejne komplementarne do niej rybonukleotydy. Ostatnim zagadnieniem na dzisiaj jest obróbka potranskrypcyjna, inaczej zwana dojrzewaniem m R N A. Podczas tego procesu przekształcamy pre-m R N A w matrycę do syntezy białek. To jest pre-m R N A, czyli pierwotny transkrypt. Zawiera on introny i egzony. Jeżeli nie wiecie, to przypomnę. Intron to taka część sekwencji genu, która nie koduje żadnego aminokwasu, czyli nie koduje białka. Natomiast egzony to właśnie te fragmenty D N A, które kodują aminokwasy.
W kroku pierwszym naszej obróbki zachodzi zabezpieczenie końców transkryptu. Na końcu trzy prime zachodzi poliadenylacja, czyli przyłączenie wielu reszt adenylowych, a na końcu pięć prime dołączana jest czapeczka, czyli zmodyfikowany nukleotyd guaninowy. Kolejnym krokiem jest splicing, czyli alternatywne składanie. Podczas tego etapu wycinane są introny, które, jak wiemy, nie kodują białka, więc nie są potrzebne nam do jego syntezy. A następnie łączy się egzony. Co ciekawe, nie wszystkie egzony muszą być wykorzystane. Dzięki temu z jednego transkryptu R N A może powstać kilka różnych białek, zależnie od tego, jak egzony zostaną połączone. Jest jednak taka zasada, że kolejność egzonów musi zostać zachowana. Przykładowo kolejność jeden, dwa, cztery jest ok, ale kolejność trzy, dwa, cztery już nie jest dopuszczalna. I to będzie na tyle z transkrypcji D N A. Tak jak mówiłam, jest to temat krótki i przyjemny. Zapraszam do komentowania i do usłyszenia.